Tak robi Hubi. A się zesrałem.
Chodźcie, wychodzimy.
Ej, dawaj tutaj ktoś busta, chodź tu busta, chodź tu busta, szybko, szybko, szybko.
Czarny, stań tu i kucnij.
Yeah,
Tam nikogo nie ma jakby
Jak
can you give me a random
co.
do loda, no, no.
one?
Legitnie ci mówię. Jest flash, idioto.
Can you give me a random?
Gówno.
Jest, jest tu, tutaj, tutaj jest jakby co. Widzę główkę. O, śmieć się schował.
Zeti, Zeti, chodź tu. Oj, kucnij, kucnij. Teraz ci.
Wychodzimy, kurwa? Dobra, wychodzę.
Nie no, tu można kucnij spróbować, ale...
To jest na prawo, na blisko.
Stop farting, dude. Shut up.
Daję przedłużenie. No zesrałem się, nie przedłużenie. Rzuciłem zety.
Wiecie, ile mu zajebałem? 50. Tam dwóch było chyba. Tak.
Miał kurwa normalną broń, bym zabił ich.
Ej, trafiłem go w ogóle. 380 tysięcy stopni i trafiłem.
<laughs> Ale się kurde upiekłeś jak Żydzi.
Daj teraz. Galo.